Witam Was serdecznie. Pomyślałem sobie, że w tym odcinku zabiorę Was na jedną z nieruchomości, które za chwilę będziemy remontowali i pokażę Wam, podzielę się z Wami tymi elementami, które są dla mnie ważne wtedy, kiedy podejmuję decyzję, czy chcę kupić daną nieruchomość, czy nie. Pokażę Wam też te elementy, które znacząco wpływają na koszty remontu, a w drugiej części pokażę Wam, podzielę się z Wami, jak wygląda taki klasyczny proces inwestycyjny. I bardzo ważna informacja, to nie jest wideo tylko i wyłącznie dla inwestorów, dla osób, które myślą o tym, żeby być inwestorami. To jest dla każdego, kto kupuje mieszkanie, zwłaszcza dla kogoś, kto kupuje mieszkanie dla siebie. Dlaczego? No bo często spotykam się z sytuacją, gdzie klient mówi, ale to ma mnie się podobać, ja to kupuję dla siebie, to mieszkanie będzie zawsze nasze, najwyżej kupimy drugie i tego Ci życzę. Natomiast doświadczenie nasze w Inwestorius pokazuje nam, że około 50% transakcji, których pośrednicy Inwestorius biorą udział, to są sytuacje nieprzewidziane, czyli ktoś sprzedaje mieszkanie ze względu na śmierć bliskiej osoby, ze względu na rozwód, rozstanie się, czy nagłą zmianę sytuacji finansowej, sytuacji życiowej, ktoś traci pracę, ktoś się musi przenieść i coś, co miało być mieszkaniem na całe życie, nagle trzeba sprzedać. I teraz warto o tym myśleć, nim się wybierze tak naprawdę mieszkanie, a potem zacznie się proces inwestycyjny, po to, żeby nie stworzyć sobie mieszkania, które jest niesprzedawalne. To znaczy każde mieszkanie jest sprzedawalne, tak? Nie ma mieszkań, które się nie sprzedają, są tylko mieszkania za drogie w stosunku do tego, co sobą reprezentują. No ale nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby kupić mieszkanie i za kilka lat je sprzedać ze stratą. A mieliśmy takiego klienta, który kupił mieszkanie pod 70 metrów kwadratowych na Ursynowie, trzypokojowe mieszkanie i ponieważ miał taką fanaberię, to sobie zrobił z tego open space w całości, właściwie poza łazienką, to wszystko było otwartą przestrzenią. Fajnie to pasowało w tym wnętrzu. No tylko powiedzmy sobie szczerze, wtedy kiedy musiał to sprzedać i przyszedł do nas, no okazało się, że no niewielu jest chętnych na 70-metrową kawalerkę, zwłaszcza w cenie, której on oczekiwał. A w tym konkretnym przypadku zaproponowaliśmy rozwiązanie w postaci wrócenia do pierwotnego rozkładu. Niestety to było kosztowne, ale mniej kosztowne niż sprzedaż kawalerki 70-metrowej. No i jakby cała transakcja zakończyła się sukcesem. Natomiast ja życzę Ci oczywiście tego, żeby Twoje życie układało się zawsze tak, jak chcesz. Natomiast bywają różne sytuacje i ja zawsze mam z tyłu głowy takie pytanie, A co jeżeli będę musiał albo będę chciał sprzedać, tak? Pokaże się jakaś inna ciekawa nieruchomość i dojdę do wniosku, że chcę sprzedać to, tak? Czy ta nieruchomość będzie ciekawa dla potencjalnych kupujących. Nawet jeżeli kupuję ją pod kątem wyremontowania i wynajmu, to zastanawiam się, czy gdybym potrzebował kiedyś sprzedać, to będę w stanie sprzedać, odzyskam pieniądze, a oczywiście idealnie po to robimy ten biznes, też zarobię. Tyle, dojeżdżamy już powoli na Muranów i za chwilę jedziemy dalej z tematem. Jak mawiał brytyjski magnat nieruchomościowy Harold Samuel, najważniejsza jest lokalizacja, lokalizacja i jeszcze raz lokalizacja. Co to dla mnie oznacza? Przede wszystkim, czy jest to okolica, która jest lubiana, która cieszy się popularnością dzisiaj i czy będzie cieszyła się w przyszłości, albo nawet jeżeli dzisiaj nie cieszy się dużym zainteresowaniem, to jakie otoczenie tej lokalizacji może sprawiać, że będzie ona cieszyła się dużym zainteresowaniem w przyszłości. Pamiętaj, że lokalizacja to jest jedna z tych rzeczy, których nie zmienisz. Możesz zmienić wszystko w mieszkaniu, no prawie, tak? Tak długo, jak jest to zgodne z prawem budowlanym, ale lokalizacji nie zmienisz. Kupujesz lokalizację i to się przez cały czas nie zmienia. To, co wpływa na wartość i na jakość lokalizacji, to jest oczywiście także komunikacja, parki, chociażby takie jak tutaj, czy Ogród Krasińskich, który jest po drugiej stronie ulicy. Ale pamiętaj, pierwszym elementem, na który warto zwrócić uwagę, na który ja zwracam uwagę, to jest lokalizacja. Zabieramy klucze i zapraszam Was. Nim wejdziemy do mieszkania, za mną Komenda Stołeczna Policji. Każdy posiadacz pozwolenia na broń wie, co to za miejsce i był to przynajmniej raz w życiu. Słuchajcie, wtedy, kiedy kupuję nieruchomość, zwracam uwagę, tak jak Wam powiedziałem, na lokalizację. Bywa, że klatki są brzydkie, bywa, że budynek nie przeszedł jeszcze renowacji z zewnątrz, tak, elewacja. Mam takie mieszkanie na Kruczej, które wtedy, kiedy kupowałem, klatki były po prostu nieładne, pomazane sprayem, nie wyglądało to fajnie i często szukając najemcy, najemca wchodził, tak zdjęcia, klatka, mówię, zapraszam do mieszkania. Wchodził do mieszkania, duży taras, wynajmował. Zazwyczaj albo i nie, bo klatki go odrzucały. Ale teraz właśnie wspólnota kończy remont klatek i są one pięknie wyłożone marmurami. Więc pamiętaj, lokalizacja. To, jak wygląda klatka, to się zmieni. Oczywiście w idealnym świecie, wtedy, kiedy masz czas, warto spytać zarządcę nieruchomości, jakie są przewidziane w najbliższym czasie albo w jakim czasie prace remontowe. Idziemy. Piwnica. Moje ulubione miejsce tajemnic. Zawsze wtedy, kiedy mogę, zaczynam oglądanie nieruchomości od piwnicy. To właśnie to miejsce opowiada wiele sekretów na temat budynku, a co przez to także ma wpływ na to, jaki wyzwania ewentualnie mogą mnie spotkać w czasie remontu. Budynek jest z 1950 roku. I teraz, co mówi nam piwnica? Pokazuje nam, z czego jest zbudowany. Tutaj bardzo dokładnie to widać. Jest to prawdopodobnie z gruzów Warszawy rozbiórkowa cegła. Także to, na co zwracam uwagę, to to, czy w piwnicy jest czysto, czy jest zadbana. To bardzo dużo mówi o wspólnocie, o tym, kto mieszka, czy ludzie dbają, czy nie ma niechlui. A tutaj jest to fajne miejsce, jest czysto. Zwracam też uwagę na to, czy jest zadbane, czy są porozkładane trutki na szczury i czy jest ktoś, kto aktywnie zarządza tym miejscem. Także jest to miejsce, w którym doskonale widać, które instalacje zostały wymienione. Widzicie wymienione instalacje wodno-kanalizacyjne, wymieniona instalacja elektryczna w piwnicy. W ten sposób wiem, że ktoś o ten budynek dba. Wracamy do mieszkania. Powinienem już barbera odwiedzić, ale teraz lockdown, więc przepraszam Was za moją fryzurę. Następnym razem mam nadzieję, że będzie lepsza. Słuchajcie, na dwie rzeczy chciałbym Wam zwrócić uwagę. Ja wrzucając na Insta, ja i Handy, wtedy kiedy wrzuciliśmy na Instagram zdjęcia z tego mieszkania w tamtym tygodniu, podniósł się olbrzymi lament, że zamierzamy zniszczyć gorseciki warszawskie. Gorsecik warszawski to jest ta mozaika, która tutaj leży. I teraz to, czego nie widzicie na zdjęciu, to przyjrzyjcie się, w jaki sposób ona tutaj jest zniszczona. Prawdopodobnie ta miska ustępowa stała w innym miejscu wcześniej. Nie niszczę rzeczy, które są piękne, które nadają się do uratowania. Jak mam uratować popękający i zniszczony duży fragment łazienki? Nie mówiąc już o tym, że funkcja wanny mnie tu nie odpowiada. Nasze badania pokazują, że więcej osób, mając do wyboru wannę albo prysznic, wybiera prysznic. W związku z tym w tym miejscu będzie prysznic. I druga rzecz to parkiet. Wiele głosów mówiło, ale to lepiej odnawiać niż wyrzucać. Słuchajcie, po pierwsze, nie wszystko, co jest stare, ma wartość i nie wszystko, co jest stare, warto jest ratować. Po pierwsze, to nie jest żaden zabytkowy parkiet. To jest parkiet z remontu sprzed 25 lat. Po drugie, i to jest główne ograniczenie, jeżeli przyjrzycie się, ktoś tutaj zrobił takie drzwi przesuwne, poprzedni właściciel, bo tego potrzebował. Ale żeby móc zrobić te szyny tutaj, to wyciął w tym miejscu parkiet. I teraz jakiekolwiek sztukowanie tego nie ma sensu. Nie mówiąc o tym, że to nie jest jakiś piękny parkiet, który warto jest ratować. Ma on bardzo dużo dziur i uzupełnianie go byłoby kłopotliwe. Ale to, czego jeszcze nie widać ani na tym nagraniu, ani na zdjęciach, to jest to, że mamy tutaj falę Dunaju. W momencie, kiedy kładziemy łatę, poziomicę, no to widzimy, że ten parkiet nam tańczy.
I myślę sobie, że żaden z moich klientów, który to mieszkanie kupił w przyszłości, nie chciałby nierównej podłogi, na której jest piękny, zabytkowy, 25-letni parkiet. Pierwszy element, zaczynamy od wejścia, to są drzwi. Zwracam uwagę na drzwi. Te niestety będą wymagały wymiany. Do tego wnętrza nie będą pasowały, to są już stare drzwi. Dodatkowo te okucia po prostu wyglądają siermiężnie, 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 siermiężnie. I idzie mi już coraz lepiej. Serhii, gdybyś mógł pokazać, w jaki sposób te okucia wyglądają. Ktoś chciał się czuć bezpiecznie, zrobił te okucia prawdopodobnie 30 lat temu. Nie pasuje to do tego, co tutaj przewidujemy. Nie mówiąc o tym, że ta futryna jest przygotowana na drugą parę drzwi, która prawdopodobnie kiedyś tu była. Ten element będziemy wymieniać. W zależności od drzwi, które wybierzemy, to jest między 2 a 4, 5 tysięcy złotych. Kolejny element, bardzo ważny, na który zwracam uwagę, to jest tynki. Jeżeli się przyjrzycie tutaj, to te tynki się sypią. I już wiemy, że będziemy musieli ten tynk w całości, to zresztą czasami otwierając te wszystkie skarbnice, tak? O, to najlepiej widać tutaj, tak? Też z czego ten budynek jest zbudowany, ale też warto jest wziąć jakieś takie narzędzie, jakiś mały młoteczek, popukać w tynk i zobaczyć, czy nie ma takiego głuchego odgłosu jakiejś przestrzeni powietrza, która jest pomiędzy. My już wiemy, że w tym mieszkaniu będziemy musieli wszystkie te tynki zdjąć. I dlaczego to robię? Oczywiście taki łatwy, tani myk to byłoby zakotwiczenie tego tynku, na przykład wsparcie płytami GK, ale po pierwsze zajmuje to przestrzeń, po drugie no, nie jest to takie mieszkanie, które ja bym chciał, żeby tak wyglądało i tak było zrobione. Jak już jesteśmy w przedpokoju, to to, na co warto jest zwrócić uwagę. Ta szafa wnękowa nie została policzona do wielkości metrów kwadratowych mieszkania. Więc jeżeli nawet mamy tutaj tylko 1,5 metra kwadratowego, to jest to dodatkowa przestrzeń. Nie będzie tego w księdze wieczystej, ale z pomiarów będzie wynikało, że jest to dodatkowa przestrzeń tego mieszkania. Czy ją zabudujemy, czy nie, tutaj już zobaczymy w przyszłości. Sprawdzamy także, w mieszkaniach do remontu powinno to być możliwe. Poszukajcie kuchni, zwłaszcza zobaczcie, tutaj leżą płyty winylowe, nie takie winyle, jakie lubimy, ale zdejmujemy coś takiego i sprawdzamy, co jest pod spodem, tak? Na co to jest przyklejone. Najgorsze patenty to jest lepik, ale tak naprawdę to nie jest istotne. My to wszystko i tak musimy zdjąć. Istotne jest to, czy podłogi w całym mieszkaniu są równe, czy trzeba będzie je wyrównać, bo na starych podłogach przy tych uskokach tego nie widać, ale wtedy, kiedy będziemy chcieli zejść i zrównać się na przykład glazurą, terakotą z drewnem, który będzie, powiedzmy, że mamy terakotę w przedpokoju, a drewno w pokoju, to będzie to miało znaczenie. Podobnie, jeżeli będziemy mieli spadki, to ciężko będzie ustawić meble, albo to ustawienie mebli będzie po prostu kiepsko wyglądało.
Słuchajcie, kolejny element, na który zwracam uwagę, to są okna. Z dwóch powodów. Po pierwsze, bo gdyby one były do wymiany, to wymiana takich okien jest kosztowna. To po prostu są dodatkowe pieniądze. Zwracam uwagę na to, ja wiem, że te okna były wymienione. To nie są okna, które są tutaj 70 lat. Bardzo często na tych taśmach aluminiowych w szybach zespolonych znajdziecie datę, kiedy te szyby zespolone zostały wyprodukowane. To Wam może pomóc przybliżyć, ja tutaj się przyglądałem, ale chyba tej informacji nie mamy, kiedy one są wyprodukowane. Ale tak naprawdę to jest kwestia tego, czy te mechanizmy dobrze chodzą, czy one są w miarę niezużyte. Rączki wymieniamy, to 12 zł, 14 zł w Castoramie, identyczne, pasujące, więc te wszystkie żółte rzeczy tego nie będzie, czyścimy te okna, jak najbardziej je zachowujemy. Drugi powód, dla którego okna są dla mnie ważne, jeżeli budynek jest pod konserwatorem, a większość starszych budynków przynajmniej elewację będzie miała pod konserwatorem, to wymiana okien jest już znacznie, znacznie bardziej długotrwałym procesem niż tylko zamówienie, poczekanie 3-6 tygodni i wymiana. Może to wymagać zgody konserwatora i dobrze, ja się cieszę, to nie jest nic złego. Często inwestorzy narzekają, że konserwator przeszkadza. Prowadzimy, Handy prowadzi także remonty w budynkach, gdzie konserwator jest w środku i trzeba każdy element sztukaterii uzgodnić, ale o to chodzi. Dzięki temu zachowujemy piękno w tych budynkach i jak wychodzimy na zewnątrz, to każde okno nie wygląda inaczej, tak jak w budynkach z wielkiej płyty, gdzieś tam w PRL-u, gdzie nikt nad tym nie trzymał pieczy i część sąsiadów ma czarne okna, część brązowe, część białe, a podziały tych okien to już takie, jakie były w promocji. Kolejna rzecz to strony świata. Na którą stronę świata wychodzi mieszkanie, wychodzą okna z mieszkania. Tutaj mamy sytuację, gdzie dwie sypialnie wychodzą na stronę południową, a salon, w którym będzie salon z aneksem kuchennym, na stronę północną. I warto jest o tym pamiętać, że zwłaszcza w takim budynku z dziedzińcem, gdzie okna wychodzą na dziedziniec, jeszcze na stronę północną, od tej strony będzie mniej światła niż po drugiej stronie budynku. Kolejny element to jest ogrzewanie. W jaki sposób ogrzewane jest mieszkanie? Na rynku znajdziecie dużo ciekawych ofert cenowych na pierwszy rzut oka, mieszkań, które nie są jeszcze podłączone do centralnego ogrzewania. Ja kupując moje mieszkanie w Sopocie, właściwie cały Sopot tak wygląda, mam tam piec gazowy. I jest to dodatkowe wyzwanie, kosztuje to więcej po pierwsze. Po drugie jest wyzwanie związane z przeglądem, z wymianą tego pieca.
No, daje to też pewną większą niezależność, tak? No bo wystarczy, że jest gaz i mamy ciepłą wodę i jest ciepło w mieszkaniu. Jeżeli chodzi o same grzejniki, ja wiem, że część osób mówi, że rażą ich te żeliwne grzejniki. Słuchajcie, to są świetnej jakości grzejniki. One przetrwają dłużej niż wiele supermarketowych grzejników dzisiaj dostępnych. Sprawdzamy szczelność, ciśnienie instalacji dodatkowo i zostawiamy. Oczywiście odnowimy je, odnawiamy, ewentualnie zabudowujemy delikatnie, tak żeby nie było jakby widać tych grzejników, ale nie wszędzie je wymieniamy. Ja nie wiem, czy te grzejniki tutaj zostaną, bo to zależy też od koncepcji, którą przyjmie Handy Design w projekcie. Natomiast wszędzie tam, gdzie możemy, staramy się je zachowywać i nadawać im drugie życie, ponieważ są one świetne i nie ma co tego zmieniać. Już bardzo szybko jeszcze kilka elementów i przechodzimy do procesu inwestycyjnego. Czynsz. Ile wynosi czynsz i co jest w czynszu? Zwróćcie na to uwagę, czynsze potrafią się wahać o 30-40% za takiej samej wielkości mieszkanie, w zależności od tego, która spółdzielnia, która wspólnota nim zarządza, jakie są wyzwania, jakie były pożyczki, kredyty na poczet funduszu remontowego, co było odnawiane, więc warto jest się dowiedzieć. Przechodzimy do procesu inwestycyjnego. Pierwszym elementem, i ja Wam pokażę, jak to wygląda z mojej strony, żebyśmy mieli jasność. Nikogo nie zachęcam, nie namawiam do tego, żebyście kupowali projekty w Handy Design. Mamy wielu klientów, obsługujemy zarówno inwestorów indywidualnych, inwestorów, ludzi, którzy dla siebie kupują, remontują mieszkania. Mamy bardzo dużo pracy. Chcę Ci tylko pokazać, jak ważny jest architekt. Czy on będzie z Białegostoku, z Kołobrzega, z Lublina, z Warszawy, inna firma. Architekt jest bardzo ważny, to jest Twój partner w procesie inwestycyjnym. Pierwszym elementem, który w tym mieszkaniu zrobimy, to zdejmiemy tynki. To jest pierwszy element, bo dopiero wtedy warto jest zrobić pomiar tego mieszkania. Zobaczymy, jakie będą wyzwania, czy nie ma jakichś dziur gdzieś, czy nie ma zakrytych instalacji, więc pierwszy element, już dzisiaj wchodzą panowie i zaczynają zdejmować ten tynk. Bardzo ważne, dla mnie przynajmniej, wtedy kiedy robię remonty, dokładam wszelkich starań, żeby te ciężkie prace trwały jak najkrócej, żeby się nie zaczynały przed godziną 9 i kończyły najpóźniej do godziny 16. Dlaczego? Bardzo dużo osób ma dzisiaj pracę z domu. Niestety skucie tego będzie słyszalne, nie tak jak w wielkiej płycie, tak, czy w nowym budownictwie, gdybyśmy to robili, ale jednak będzie to słychać, więc taką technikę, którą mamy, nim zamówimy kontener, a nie zamawiamy kontenera wcześniej, bo jak zamawiamy go wcześniej, to sąsiedzi przyniosą wszystkie swoje rzeczy do wyrzucenia, a to nie nasza rola. Więc najpierw wszystko tutaj spadnie i jak będą usypane góry, zamówimy kontener, panowie to wszystko wyniosą do kontenera. Wszystko naraz. Jeden, myślę, że dwa, trzy kontenery w tym przypadku.
Więc robimy najpierw rzut koncepcyjny, tak? Czyli rozmawiamy z architektem, co chcemy, żeby w tym mieszkaniu było. Ustalamy styl, w jakim chcemy, żeby to mieszkanie było wykonane. Nie, kochani, my nie robimy wszędzie glamour. My nie robimy w wielkiej płycie glamour. Robimy w wielkiej płycie glamour wtedy, kiedy przychodzi klient zewnętrzny i mówi, że życzy sobie glamour. I chociaż architekt Handy mówi, jego zdaniem to nie pasuje, to nasz klient, nasz pan, jeżeli klient sobie tego życzy i mamy w korespondencji mailowej potwierdzone, naszym zdaniem to nie będzie dobrze wyglądało, ale nie my za to płacimy. Decyduje klient, czego chce. Więc wtedy, kiedy już mamy rzut koncepcyjny, przystępujemy do projektowania. Bardzo ważny jest wybór architekta, który ogarnia ceny. Bardzo często spotkasz się z ludźmi, którzy świetnie potrafią projektować, ale nie mają zielonego pojęcia, ile będzie kosztowało wykonanie takiego mieszkania. Teraz robimy projekt dla klientki z Krakowa, jeżeli dobrze pamiętam, która, ja nie jestem na bieżąco, ale czasami gdzieś tam wpada mi to, co Handy robi. Handy robi projekty dla klientki z Krakowa, która już zleciła, już ma jeden projekt, tylko budżet, żeby zrealizować ten projekt tego mieszkania, to 240 tysięcy, a można mieć taki sam albo lepszy efekt za połowę tej kwoty. Kwestia doboru materiałów. Jakby nie wszystko, co jest drogie, robi efekt wow, nie we wszystkim warto wydać maksymalne kwoty. Po pierwsze, to się nie zwraca, po drugie, bardzo często tego nie widać i po trzecie, często przepłacamy za elementy, które można kupić taniej, często lepsze. Nie zawsze, ale tak bywa. I to jest rola architekta, który rozumie, które elementy warto jest wybrać. Podsumowując, kupujesz lokalizację, na lokalizację mają wpływ zainteresowanie, popyt jaki jest, komunikacja, która jest w tej lokalizacji, to ma bardzo duże znaczenie, oraz otoczenie budynku. Zwróć uwagę na budynek, ponieważ gdyby coś z nim było nie tak, to wszystkie te koszty związane z remontem obciążą Ciebie bezpośrednio w części, którą wpłacasz na fundusz remontowy. A może się tak zdarzyć, że fundusz remontowy będzie musiał być znacząco podniesiony. Zwróć uwagę na to, jaka jest wysokość czynszu i w procesie inwestycyjnym warto jest mieć kogoś. Ja wiem, że te rzeczy, o których Ci opowiadam, mogą być, o fajne, będę pamiętał, super. Piszecie potem do mnie, dzięki Michał, dzięki Tobie nie wszedłem na minę, dzięki Tobie zaoszczędziłem, sprawdziłem wszystko, zrobiłem sobie checklist. Świetnie. Jeżeli masz czas, chcesz się tego nauczyć, super, po to jest ten vlog. Gdyby się jednak okazało, że nie czujesz tego, to jest jednak poważna inwestycja i można się pomylić. Warto jest mieć jakiegoś specjalistę. Od konstrukcji budynku inżyniera budowlanego albo dobrego pośrednika, który dużo tego widział, który ma szkolenia, tak jak chociażby pośrednicy Inwestorius, szkolenia na nieruchomościach, my ich zabieramy, pokazujemy te spadające tynki, podłogi, po to, żeby byli w stanie pomagać, doradzać klientom. Zwróć uwagę, gdzie są ściany nośne. Nie wszystko można sobie swobodnie poprzesuwać. Właściwie to niczego nie można sobie swobodnie poprzesuwać.
Bo ściany, które nie wyglądają jako nośne, bo są cienkie, mogą być ścianami nośnymi i Ty wcale nie musisz tego wiedzieć. I na koniec, kochani, wpadłem na taki pomysł już jakiś czas temu i pomyślałem, że go zrealizuję, mianowicie Akademię Nieruchomości Inwestorius. O co w tym wszystkim chodzi? Zauważam dużą grupę osób, młodych ludzi, którzy szukają swojego miejsca. Nie ma dnia, żebyście nie zadawali mi pytań, jaką książkę kupić, co warto oglądać, żeby dokształcać się i nauczyć się czegoś więcej na temat nieruchomości. Bo być może to będzie Twoja kariera w przyszłości. Teraz jesteś jeszcze w szkole średniej, zaczynasz studia, studiujesz, a myślisz o nieruchomościach. I pomyślałem sobie, że wyjdę naprzeciw tym Waszym oczekiwaniom. I uwielbiam te możliwości, które dzisiaj dają zdalne systemy, takie jak Meet, jak inne, z których korzystamy. Więc dzięki temu będę w stanie poprowadzić te spotkania online. Co to będzie? W telegraficznym skrócie. Po pierwsze, Akademia Nieruchomości Inwestorius będzie nieodpłatna, tak jak wszystkie moje szkolenia dzisiaj. Po drugie, Akademia Nieruchomości Inwestorius nie będzie pierwszym bezpłatnym szkoleniem, po to, żeby potem kolejne były płatne, jak już się polubimy, zbudujemy relacje. Nie, wszystkie elementy, które będą w Akademii Nieruchomości Inwestorius, będą bezpłatne. Po co to robię? Mam taką świadomość, że mógłbym w tym czasie zrobić jedną, dwie, trzy dodatkowe transakcje. Ale prawda jest taka, że transakcji mam dość. Jestem zadowolony z tego poziomu, na którym jestem. Nie wszystko się przelicza na pieniądze. A ja kiedyś dawno temu, wtedy kiedy zaczynałem i w wieku 19 lat miałem pierwszego fajnego mentora, obiecałem sobie, że jak już coś trochę w życiu zrobię, a powiedzmy sobie szczerze, ja nic wielkiego nie zrobiłem, ale powiedzmy, że trochę więcej niż duża część osób, to będę znajdował czas, mój czas po to, żeby podzielić się wiedzą, podzielić się moją perspektywą, doświadczeniem i być może komuś z Was w tym pomogę. A ponieważ nie ma czegoś takiego w życiu jak lunch za darmo, to pomimo tego, iż za te szkolenia nie będziesz płacić, to będzie obowiązywała pewien sposób rekrutacji. Czyli trzeba będzie coś o sobie napisać, nagrać krótkie wideo, zrobić swój pierwszy krok. Nie tak, o, Akademia Nieruchomości Inwestorius, Kołtyś coś tam na ten, ja chcę. Nie, przemyśl to, czy na pewno chcesz. W kolejnym nagraniu poświęcę więcej czasu, opowiem Wam o szczegółach, zaproszę kilka osób, które pomogą mi to wypromować szerzej. Grupa wiekowa. Zastanawiałem się nad grupą wiekową. Na dzisiaj będzie to grupa wiekowa między 18 a 24 lata. Ja wiem, że jest wiele osób młodszych i może moglibyśmy zaczynać w wieku 16 lat, natomiast z wielu względów, także prawnych, ja chcę, żeby to była grupa 18-24. Więc już w kolejnym nagraniu, wtedy kiedy wrócę do Was, opowiem Wam więcej na temat Akademii Nieruchomości Inwestorius.
Na bieżąco umieszczam także informacje dotyczące tego na moich social mediach, także zapraszam na mojego Instagrama. Tutaj zrobimy? Ok, to w tym miejscu. Tam widzicie też moje postępy. Jutro jadę do Wrocławia, w czwartek jestem w Katowicach. Pokażę Wam, jak wyglądają tam nasze biura, porozmawiamy tam o nieruchomościach. Także śledźcie mojego Instagrama, żeby być na bieżąco. Dzięki za dzisiaj i do następnego.